Witam Was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać nagrody, które będą do wygrania w odpalaj.pl. Aby wziąć udział w losowaniu jakiejś nagrody spośród 25 nagród, do wygrania będą torby Śmiechola, torby Zumbuma, torba Triplexa, torby Etny. No i oczywiście będą takie porządne pozycje do wygrania jak Bujny 1, Rio, Bangkok, Zombie Party nowy, Klasa. Będą do wygrania też takie nietypowe rzutki Tosit, które dopiero wchodzą na rynek, a naprawdę robią robotę. No i co? Co trzeba zrobić, aby wziąć udział w losowaniu jakiejś nagrody spośród 25 nagród, które przygotowaliśmy dla Was z Abesem, Śmiecholem i odpalaj.pl. Trzeba złożyć zamówienie za minimum 100 zł, użyć mojego kodu PYROS lub inne kody rabatowe, które są od moich kolegów, takich jak Śmiechol i Abes. No i to co? Akcja ogólnie, więc myślę, że to jest wystarczająco czasu. No i życzę wszystkim powodzenia. Hej!